Otwórzmy pierwszy list do Koryntian. Na początku, na trzynastym rozdziale. Będziemy dzisiaj czytać kilka krótkich fragmentów i jeden dłuższy. Jest w pierwszym liście do Koryntian w trzynastym rozdziale jest tak zwany hymn o miłości, to wszyscy wiemy. Ja chciałem, że tak powiem, wyrwać z kontekstu świadomie kilka fragmentów, które odnoszą się do ważnej rzeczy. To jest werset jedenaście, nawet sam jedenasty przeczytam. Kiedy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, myślałem jak dziecko, rozumowałem jak dziecko. Gdy stałem się mężczyzną, zaniechałem dziecięcych spraw. Mnie za to uderzyło mnie jedna rzecz. A, takie przemyślenie, kiedy, kiedy siostra powiedziała e, chyba w środę o tym, że dobrze jest taką refleksję czasem mieć. Taką refleksję i zapytać się Pana Boga, Panie, w którym miejscu ja jestem? Gdzie ja jestem na dziś? Bo my mówimy często o tym, jak się oczekujemy przyjścia Pańskiego, że będziemy tacy jak On i, i, i kiedy przyjdzie. I tam jest również napisane w pierwszym liście Jana, żebyśmy byli zawstydzeni podczas Jego przyjścia i dlatego się uświęcamy, żebyśmy byli jak On i żebyśmy nie zostali zawstydzeni. Rzadziej myślimy o tym, że my możemy zostać zawstydzeni w każdej chwili, bo w każdej chwili może nas stąd odwołać. I dlatego takie, taka refleksja, gdzie ja jestem, Panie, na mojej drodze, to, to jest bardzo ważna sprawa. I należałoby ją mieć w dwóch kategoriach, czyli gdzie jestem ja, to jest jedna sprawa, a gdzie jest Kościół nasz na przykład. To jest druga sprawa, gdzie my jesteśmy. I Paweł mówi o takich sprawach. I jeden z tych fragmentów jest właśnie ten, bo mówi, byłem kiedyś dzieckiem. My też byliśmy dzieckiem. Ci, którzy są starsi w wierze, byli jak dziecko. Wtedy mówili jak dziecko i rozumowali jak dziecko. I teraz jest pytanie, czy zaniechałem już dziecięcych spraw, czy dalej jestem jak, jak dziecko. I <clears throat> są wśród nas ludzie, którzy, bracia i siostry, którzy mają mniej lat w Panu, ale są również tacy, którzy mają więcej.
I teraz do nich jest pytanie, gdzie jesteś i czy zaniechałeś już dziecięcych spraw? Czy dalej myślisz i rozumujesz jak dziecko? Czy dalej jesteś jak te dzieci w piaskownicy, o której dzisiaj moja żona mówiła, tak? Że one biorą te zabawki i interesują się wyłącznie sobą i kolorami, które lubią. Czy to w twoim, w naszym życiu jest tak, jeżeli jesteśmy już starsi trochę w wierze? Na ile interesujemy się naszymi kolorami, które lubimy, na ile interesujemy się, czy w ogóle wiemy, jakie kolory lubią bracia i siostry? Czy mamy taką świadomość, czy zapytaliśmy ich kiedyś? Bo to wbrew pozorom jest też, no to jest taka przenośnia oczywiście, prawda, z tymi kolorami. Czy jest tak, że na przykład, bo często to słyszę i często to też widzę, że my mamy świadomość y, naszych słabości różnych. My mamy świadomość, że to jeszcze nie jest rzecz, którą Pan Bóg załatwił z nami. Y, I nawet to wypowiadamy. Nie wiem, czy zauważyliście. Wypowiadamy to czasem w modlitwach, w rozmowach. No ja jestem taki. Ja jestem taki i taki jestem. To jest bardzo często tak w świecie też tak się mówi. No tak, taki jestem, no i co? Teraz pytanie, czy to się zmieniło? To znaczy, czy ja na przykład miałem z Panem Bogiem rozmowę na ten temat i co ja ewentualnie z tym zrobiłem? Czyli tak, jestem na przykład człowiekiem zamkniętym. No jestem, no i co? Jestem człowiekiem za bardzo otwartym. No jestem, no i co? I teraz pytanie, czy w moim życiu nastąpił postęp w tej sprawie? Bo Pan Bóg na przykład wie i wiem o tym, że On by chciał ode mnie albo większej otwartości, albo mniejszej e, wylewności. Na przykład, nie? Tak mamy czasem. Jest, no brat się sam zgłosił. Ale to jest, to jest po prostu no taka prawda.
To, nie, to jeszcze...
Każdy z nas w modlitwie potrafi mówić piękne rzeczy. Każdy z nas wie, jak te rzeczy mówić. I naprawdę jesteśmy świetni. I czasami słyszymy wspaniałe modlitwy, a potem nie słyszymy efektów, nie widzimy efektów. Teraz pytanie jest takie, czy to nie jest tak, jak Pan Bóg mówi na przykład, bo Izrael i to wszystko, co oni przeżywali, apostoł Paweł mówi w dziesiątym rozdziale pierwszego listu do Koryntian właśnie, że to są ludzie, którzy byli wzorem dla nas, którzy żyjemy u końca wieków. Nie muszę tego czytać, prawda, bo to znacie. Jeżeli ich historia jest wzorem dla nas, którzy żyjemy u końca wieków, to jest pytanie, które należy sobie zadać. Czy to nie jest tak, że Pan Bóg kiedyś mówił do Izraela, ja już nie mogę słuchać waszych pieśni. Ja już nie mogę, jak ten swąd, który ja czuję, wasze ofiary. Wasze, on mówi nawet wasze święta, to nie są już moje, to są wasze święta, bo wy sobie je organizujecie. I teraz jakby to przełożyć na nasze, to teraz wy mówicie wspaniałe modlitwy, ale co z tym robicie dalej?
No więc teraz dobrze by było zapytać się Pana Boga, w którym miejscu ja jestem i co ewentualnie zrobiliśmy w tej sprawie. No bo dostaniemy takie pytanie. Dobrze, ale co ty w tej sprawie zrobiłeś? Jeżeli jesteś człowiekiem zamkniętym, kiedy ostatnio wyszedłeś do kogoś? Kiedy ostatnio byłeś bardziej powściągliwy? Kiedy ostatnio zadzwoniłeś? Kiedy ostatnio brata zapytałeś, jak jego stan duchowy? Na przykład. Czy żyjesz swoimi sprawami, czy też żyjesz sprawami innych braci? Jest w drugim Koryntian trzynaście, jest jeszcze jeden taki werset, który Paweł mówi tak, badaj, to jest piąty werset. Badajcie samych siebie, czy trwacie w wierze. Doświadczajcie siebie, czy nie rozpoznajecie o sobie samych, że Jezus Chrystus jest w was. Chyba że rzeczywiście jesteście niewypróbowani. No bo przychodzą takie momenty, kiedy mamy okazję spróbować to, o czym mówimy. I teraz pytanie, co my z tym robimy? Czy tę okazję wykorzystujemy, czy nie? Najgorszą rzeczą, jaka nam się może zdarzyć, jest takie postępowanie, że ono po prostu w nas zaczyna wrastać. Czyli my jesteśmy świadomi, co się dzieje, my wiemy, o czym mówimy, ale tego nie robimy i powoli przyzwyczajamy się do tego, że tak jest i nic się nie zmienia. I potem stwierdzamy, że na przykład już zaczy- zaczęliśmy maskę nakładać, zaczynamy i ona zaczyna, zaczyna w niej być dobrze. Bo jeszcze jest bardzo dobry moment, kiedy ona nas uwiera. To jest taki moment, kiedy Pan Bóg pyta, dobrze, ale musimy o tym porozmawiać. I teraz albo odwracamy od tego głowę e, i nie chcemy o tym rozmawiać i wtedy ona zaczyna nam coraz bardziej przylegać, zaczyna być wygodna. I to jest moment taki, który może być przełomowy. Bo jak zacznie być wygodna, to zacznie nam się, że tak powiem, wrastać. I to jest bardzo, bardzo niedobra rzecz. Jest taki fragment, a jeszcze jeden dotyczący Kościoła, dlatego że to jest dotyczący spraw, że tak powiem, personalnych. Każdego to zresztą dotyczy. Kiedy Pan Bóg nas weźmie na taką rozmowę, albo my się Go zapytamy, to On na pewno przyjdzie i będzie z nami chciał o tym porozmawiać. Nie bójmy się tej rozmowy, dlatego że On będzie chciał nam to opowiedzieć łagodnie, ponieważ dlaczego? Bo my chcemy rozmawiać. Bo jak nie chcemy rozmawiać, to wtedy On może przyjść z karceniem. Też dla naszego dobra i trzeba mu za to podziękować. Ale jeżeli chcemy, to na pewno się z nami łagodnie obejdzie.
I na pewno pokaże nam nasze błędy i na pewno będzie chciał, żebyśmy to wszystko razem z Nim przeszli i zmienili. Tu przytniemy, tam przytniemy, zobaczysz, owoc będzie lepszy. W liście do Efezjan, w czwartym rozdziale, jest mowa o tym, w jaki sposób funkcjonuje Kościół. I też jest mowa o tym, w jaki sposób Kościół się rozwija. Czwarty rozdział. I tu jest mowa o wzroście. Paweł mówi, aż dojdziemy od trzynastego wersetu, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości, do miary dorosłości pełni Chrystusowej. Abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi każdym powiewem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na manowce błędu, lecz będąc szczerymi w miłości, wzrastajmy we wszystkim w tego, który jest głową, w Chrystusa. Z Niego całe ciało harmonijnie złożone i zespolone we wszystkich stawach, dzięki działaniu każdego członka, stosownie do jego miary, przyczynia sobie wzrostu dla budowania samego siebie w miłości. Budujemy ciało i teraz ważne jest to, żeby te wszystkie stawy i więzadła się wzmacniały. Ścięgno to jest połączenie, w związku z tym jest pytanie, jak działa połączenie między nami. I dalej w szesnastym wersecie jest napisane, że to się wszystko przyczynia do wzrostu ciała dla własnego zbudowania w miłości. Dalej, piętnasty, we wszystkim jako prawdomówni w miłości, żebyśmy rośli. I apostoł Piotr kiedyś, Piotr napisał kiedyś, że owszem, mówiłem to wiele razy, ale nie nudzi mi się mówić to do was, ponieważ dopóki jestem w tym ciele, ja wiem, że trzeba wam to przypominać. No i tak to jest. I kiedy my na przykład, w, na, na, każdy z nas ma problem y, z tym, gdzie jest, to jeszcze jest drugi, gdzie jesteśmy jako Kościół, w którym miejscu. Jeżeli jesteśmy w miejscu, że tak powiem, zbyt wczesnym na naszą miarę, na nasz rozwój, na nasz wiek, to znaczy, że coś jest nie w porządku z tymi stawami, coś jest nie w porządku z połączeniami. A połączenia będą wtedy, kiedy będzie przepływ. A przepływ będzie wtedy, kiedy będziemy między sobą szczerzy w miłości. I wracamy znowu do tego, że ciało rośnie. A rośnie wtedy, kiedy wszystkie członki mają między sobą właściwy kontakt. I teraz zobaczmy, jak było z apostołem Pawłem. Kiedy pisze do Koryntian, i to będzie pierwszy, pierwszy, nie, drugi list, siódmy rozdział.
Jeszcze przeczytam wcześniej w szóstym, jedenasty werset. Nasze usta pozostają przed wami otwarte, Koryntianie. Nasze serce pozostaje szerokie. Nie u nas wam ciasno, ciasno zaś jest w waszych wnętrzach. Dla takiej samej wzajemności, jak do dzieci, mówię, i wy otwórzcie się szeroko. I Koryntianie to byli ludzie niedojrzali, to byli ludzie, którzy byli obdarowani ponad miarę darami wszystkimi, o jakich pisze Paweł. Ale mimo wszystko towarzyszyło temu, towarzyszyła temu niedojrzałość. W dodatku oni dawali się podejść, dlatego że chodzili między nimi różni ludzie, którzy oskarżali Pawła o różne rzeczy. I jakoś dziwnie się składało, że oni tych ludzi słuchali. Do tego stopnia, że Paweł się zaczął o nich martwić. I w jedenastym rozdziale pisze tak. To jest początek jedenastego rozdziału drugiego listu do Koryntian. Bo jestem o was zazdrosny Bożą zazdrością, gdyż poślubiłem was jednemu mężowi, aby stawić przed Chrystusem dziewicę czystą. Obawiam się jednak, czy w jakiś sposób, podobnie jak wąż zwiódł Ewę swoją przebiegłością, wasze myśli nie zostały skażone i odwiedzione od szczerości i czystości względem Chrystusa. Bo gdy przychodzi ktoś inny, głosi Jezusa, którego nie głosiliśmy, lub przyjmuje innego ducha, którego nie otrzymaliście, lub inną Ewangelię, której nie przyjęliście, znosicie to wspaniale. Czyli Paweł, który był ich ojcem w wierze, że tak powiem, w pewnych sytuacjach zaczął się martwić, że oni bardziej słuchają kogoś innego, kto przychodzi w innym duchu, głosi inną Ewangelię. I ich serca zaczęły się zacieśniać, zamykać. I mówi do nich tak: nasze serce pozostaje szerokie, ale wy się zaczynacie przed nami zamykać. I tu jest napisane nawet coś takiego, że nasze usta pozostają przed wami otwarte. I to jest idiom, który oznacza to, że możemy z wami otwarcie rozmawiać. Pytanie, na ile my możemy ze sobą otwarcie rozmawiać. Czyli jeżeli na przykład chcemy rozmowy, to czy my się zaczynamy kurczyć w tym momencie, oj, będzie niedobrze? Czy my jesteśmy otwarci i wychodzimy do tej rozmowy z taką, no, z taką, taką swobodą? Czyli ja tam nie wiem, co siostra miała na myśli, jak mówię, że przepytywałem rano, nie? Mam nadzieję, że nie skurczona była, ale...
Nie, nie.
<laughs> Ale bo to możemy się doprowadzić do takiej sytuacji, słuchajcie, że ktoś powie, słuchaj, musimy porozmawiać i, i ja po prostu wiem, że on, no będzie niedobrze.
To też ja mam taką.
A ja bym chciał, żeby zawsze było, że chcę, chcę porozmawiać, to znaczy, że będzie dobrze. My sobie parę rzeczy wyjaśnimy i naprawdę będziemy w lepszym stanie. Obaj, oboje, nie wiem. W zależności od tego, jak jest. Ale będziemy szczerzy między sobą, będziemy otwarci między sobą, nie zamkniemy serc. I będziemy świadomi tego, że jesteśmy jednym ciałem. Jest przepływ. Nie będziemy tylko o tym mówić, ale będziemy o to jeszcze w dodatku robić. I to jest coś takiego, co Piotrowi się nie nudziło powtarzać. I to, co ja mam w sercu ostatnio, to jest to, że za, za dużo rzeczy słychać, a za mało rzeczy widać. I może to jest powód, dla którego możemy mieć problem jako Kościół ze wzrostem. To może być jeden z powodów. Ale dobrze by było, gdyby każdy z nas sobie od czasu do czasu pomyślał, dobrze, ja jestem członkiem tego Kościoła, w takim razie y, chciałbym wiedzieć, Panie Boże, co ja mogę jeszcze zrobić, żeby ten Kościół wzrastał. I ja nie chcę być taki, jaki byłem tydzień temu, dwa tygodnie temu. Bo to, że ja mówię, to jest jedno i dobrze mi z tym, to jest, to jest drugie. I to nie jest dobrze, że mi z tym dobrze. Teraz yy, dalej Paweł pisze, to jest koniec szóstego rozdziału. On pisze, przestańcie się wprzęgać w nierówne jarzmo z niewierzącymi, bo co ma wspólnego sprawiedliwość z bezprawiem, albo co za współudział światła z ciemnością. To jest dla nas oczywiste i o tym brat mówił, jak się, jak się dzisiaj dzieliliśmy, że czasami jest tak, że jesteśmy między ludźmi, oczywiście ze świata, bo jesteśmy w pracy i przestaje nas to, te wszystkie żarty, te dowcipy, te rzeczy, jak oni mówią, przestaje nas to jakoś boleć i to już nie jest dobrze. I tu jest dalej coś takiego, co Paweł mówi, cytując Stary Testament, szesnasty werset. Zamieszkam z nimi i będę się przechadzał pośród nich i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. To jest cytat z drugiej Mojżeszowej dwadzieścia pięć osiem. Wróćmy do tego. Druga Mojżeszowa dwadzieścia pięć osiem. I Paweł stosuje ten fragment do Kościoła. I dlaczego?
Bo w drugiej Mojżeszowej dwadzieścia pięć osiem jest napisane tak: i sporządzą mi miejsce święte, abym zamieszkał pośród nich. Zbudują je dokładnie według wzoru przybytku i wzoru wszystkich jego sprzętów, które ja ci pokażę, a wy tak wykonacie. To jest przybytek na pustyni. I teraz Paweł to stosuje do Kościoła, który też jest w świecie, czyli też jest na pewnej pustyni. I w związku z tym Bóg mówi tak: sporządzicie mi święte miejsce. Czyli to, co jest między wami, to, to czym wy jesteście, jest święte, jest oddzielone. I wykonacie to według wzoru, który ja wam podałem. Mojżeszowi Pan Bóg podał wzór, który y, Mojżesz zobaczył, zapisał, bo to był wzór znajdujący się w niebie. I teraz, jeżeli my na przykład mówimy, bądź Twoja wola jako w niebie, tak i na ziemi, to między innymi mówimy, jest wzór, który ma funkcjonować na ziemi kiedyś, ale dzisiaj to Pan Bóg nam daje to, w jaki sposób ten nasz przybytek ma funkcjonować w świecie. On jest święty. I teraz Pan Bóg chce mieszkać pośród nas. Jeżeli chce mieszkać pośród nas, to nie znaczy tylko, że mieszka w nas, w każdym z nas, ale również jest spoiwem każdego z nas. Czy my sobie w ogóle zdajemy sprawę, co to znaczy? Bo jeżeli byśmy sobie dobrze zdawali sprawę, co to znaczy, to prawdopodobnie my byśmy wiedzieli lepiej, w jakim miejscu jesteśmy jako Kościół. Czy to jest jasne? Myślałbym więcej o innych. Za mało to robię. Chciałbym być inny dla innych, inny niż byłem. Za mało to robię. Dobrze by było, żeby ktoś miał więcej swobody, żeby mi powiedzieć, że coś jest nie tak. Może powinien, ale tego nie robi. Dobrze, porozmawiajmy. Dobrze by było nie zamykać tego, co się dzieje na przykład w moim małżeństwie, bo są rzeczy, których nigdy nikomu nie powiemy i to jest dobrze, ale są sprawy, które powinniśmy powiedzieć. Są sprawy, które mam w pracy, które, o których powinniśmy. Ja naprawdę jestem szczęśliwy, że mogę mówić o sprawach, które mi są potrzebne. Bo ja to przeżywam i Kościół się za mnie modli, ja to widzę. I widzę efekty. Ale nie chciałbym na przykład, żeby Kościół wiedział i widział, że ja oszukuję. Że ja źle się czuję, że ja mam jakiś problem i nikt mi nie może, nie umie powiedzieć, że ja mam problem. Powiedz, o co ci chodzi. Pamiętacie tę atmosferę kilka razy już, prawda? Jak było? Kiedy byliśmy oszukiwani i myśmy się nie mogli modlić po jakimś czasie. To jest też łaska od Pana Boga swoją drogą, że Kościół czuje, że coś jest niedobrze i nie może się modlić. Ale nie doprowadzajmy do takiej sytuacji, kiedy to wreszcie, że tak powiem, spadnie na nas. Siódmy rozdział. Paweł zaczyna. Drugi Koryntian.
Mając zatem takie obietnice, ukochani, oczyśćmy się od wszelkiego splamienia ciała i ducha, w bojaźni Boga doskonaląc poświęcenie. Czyli uświęcając się po prostu. Zróbcie nam miejsce. Nikogo nie skrzywdziliśmy, nikogo nie zrujnowaliśmy, nikogo nie oszukaliśmy. Czy ja zrobiłem komuś kiedyś krzywdę? To też jest dobre pytanie, nie? Chciałbym, żebym usłyszał zawsze, że nie. <laughs> Każdy by tak chciał. Ale nie chciałem zrobić nigdy nikomu krzywdy. Jeżeli tak, no to chciałbym mieć okazję, żeby go przeprosić. I chciałbym mieć taką świadomość na przykład, że nikogo nie oszukałem, nie zrujnowałem. Tak Paweł miał. I on, on im to może powiedzieć. Dlatego, mi zrób, dlatego zróbcie nam miejsce, żeśmy nie zrobili żadnej krzywdy przecież. I nie mówię dla potępienia, bo wcześniej powiedziałem, że w naszych sercach jesteście na wspólną śmierć i na wspólne życie. Jak my jesteśmy ze sobą na wspólną śmierć i wspólne życie, to naprawdę jest więź. I żeby tak zawsze było. Paweł tak bardzo chciał, tylko Koryntianie z drugiej strony nie bardzo. I mówi, wielka jest moja śmiałość względem was. Wielka jest moja chluba z was. Zostałem wypełniony pociechą, jestem obficie wypełniony radością przy każdym naszym ucisku. I teraz w piątym wersecie mówi tak, bo i gdy przyszliśmy do Macedonii, nasze ciało nie doznało żadnego wytchnienia, lecz zewsząd byliśmy dręczeni, na zewnątrz walki, wewnątrz obawy. No to jest mocna rzecz. Paweł, apostoł, który jest ich ojcem w wierze, przyznaje się do tego, że były na zewnątrz walki, ale oprócz tego on mówi, wewnątrz miałem obawy. I nie boi się powiedzieć tym młodym ludziom w wierze, że on też się wewnątrz bał. On właściwie mógłby, mógłby powiedzieć tylko, że były walki. No, były, zawsze są. Ale on mówi, ja miałem wewnątrz obawy, ja się bałem. Lecz ten, który pociesza uniżonych, Bóg, pocieszył nas przybyciem Tytusa. Jednak nie tylko jego przybyciem, ale także pociechą, którą został pocieszony u was, gdy nam opowiadał o waszej tęsknocie, o waszym płaczu i o waszej żarliwości względem mnie, także byłem jeszcze bardziej uradowany. Tytus poszedł do Koryntian i dowiedział się, jak bardzo Koryntianie kochają Pawła. Paweł się o tym dowiedział i było to dla niego wielką radością. Mimo całej swojej niedojrzałości, to jednak oni bardzo Pawła kochali. I to wróciło do niego.
I mówi dalej, bo jeśli nawet zasmuciłem was listem, nie żałuję. A jeśli żałowałem, widzę bowiem, że tamten list przynajmniej na chwilę was zasmucił, to teraz cieszę się nie dlatego, że zostaliście zasmuceni, ale że zostaliście zasmuceni dla opamiętania. Byliście bowiem zasmuceni po Bożemu, także niczego z naszego powodu nie straciliście. Zdarzają się takie sytuacje, że przychodzi smutek, bo Paweł musiał napisać do nich przykry list. I czasami rozmawiamy i to nie jest sprawa łatwa i wesoła, ale przychodzi coś, co Paweł nazywa smutkiem po Bożemu. I ten smutek powoduje upamiętanie. Dalej pisze, gdyż smutek, który jest według Boga, wywołuje opamiętanie, którego się nie żałuje, a które prowadzi do zbawienia. Natomiast smutek światowy sprawia śmierć. No i mamy również sytuacje, w których rozmawiamy i to, ta rozmowa przynosi smutek. Ale to jest smutek dobry. Według Boga i on wywołuje dobrą reakcję. I potem się go nie żałuje. I dalej Paweł mówi o to bowiem samo to zasmucenie według Boga, jaką sprawiło w was owszem tęsknotę, owszem żarliwość, owszem chęć wymierzenia kary, to jest mowa o kimś, kto tam skrzywdził kogoś w kościele. We wszystkim w tej sprawie okazaliście się czyści. Zatem jeśli napisałem do was, to nie ze względu na tego, który wyrządził krzywdę, ani ze względu na pokrzywdzonego, ale po to, by uwidoczniła się wasza sumienność o nas z waszej strony przed obliczem Bożym. Dlatego doznaliśmy zachęty. W tej naszej zachęcie jeszcze obficie ucieszyliśmy się z powodu radości Tytusa, że jego duch doznał odświeżenia ze strony was wszystkich. Kolejna rzecz. Przychodzi Tytus do Koryntu i doznaje odświeżenia. Do, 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 dowiaduje się o tym, jak oni kochają Pawła, ale oprócz tego on w tej atmosferze odpoczywa. I to jest piękne, jeżeli my możemy przyjść do, do wierzących, być między sobą i doznawać odpocznienia i zachęty. I Paweł mówi tak, bo jeśli się przed nim nieco wami chlubiłem, nie zostałem zawstydzony, lecz jak wszystko w prawdzie wam powiedziałem, tak i nasza chluba przed Tytusem okazała się prawdą. I znowu y, każdy z nas będzie się bardzo cieszył, kiedy ktoś inny pojedzie z nas na przykład na zewnątrz, gdzieś do innego zboru, tam doznają odświeżenia i my wtedy do, taka ulga przychodzi. No, mówiłem, że to jest y, znac, zacny brat, tak, od nas, albo zacna siostra i się nie pomyliłem. Wydali świadectwo.
Pojechali gdzieś indziej i ktoś inny doznał odświeżenia, albo on doznał odświeżenia. I to była prawda, co ja mówiłem. Ja go znam i y, można się przy nim zbudować. I tak się Paweł ucieszył, że y, to wszystko, co mówił Tytusowi o Koryntianach, nie było na wyrost po prostu. I to wszystko dlatego, że on Koryntian dobrze znał. Mógł to powiedzieć. A dlaczego ich dobrze znał? Bo miał z nimi dobre relacje. I on się o nich troszczył, żeby one zostały zachowane. Nie zostałyby zachowane, gdyby oni zaczęli zaciskać serce. Bo pojawiłaby się wtedy obłuda i te relacje zaczęłyby się rozluźniać. I to jest taki fragment, który mówi o tym, jak bardzo ważne jest to, żeby w Kościele żyć przed sobą nawzajem w szczerości, bo wtedy się budujemy i żeby od czasu do czasu zadawać sobie pytanie, na ile my jesteśmy w tym momencie spojeni ze sobą. Tak jak jest mowa w Efezjanach. I to samo pytanie zadajmy czasem Panu Bogu. Panie, sprawdź mnie. To jest tak jak w sto trzydziestym dziewiątym psalmie na końcu, prawda? Sprawdź mnie, Panie, jakimi ścieżkami ja chodzę. Czy to są ścieżki jakieś kręte, czy one są ścieżkami odwiecznymi. I poczekać na to, aż Pan Bóg nam powie, jakie to są ścieżki. Rozmawiajmy ze sobą otwarcie, szczerze, nie wiem, módlmy się za siebie nawzajem. I jeżeli coś już wiemy, że coś jest do zrobienia, do poprawy, to nie tylko się o to módlmy, ale również wyjdźmy z tym, zróbmy coś, żeby współpracować z Panem Bogiem, bo On współpracuje ze wszystkimi, którzy Go miłują. Amen.
Amen.